Polska to nie bajka, to najlepsza historia. W dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o Wołyniu. Mamo, słyszałem o Wołyniu. Czy to prawda, że Ukraińcy tam mordowali Polaków?
Tak, w 1943 roku na Wołyniu doszło do straszliwej tragedii. Ukraińska UPA dokonała masowych mordów na polskiej ludności cywilnej. To jedna z najtrudniejszych kart w historii naszych narodów.
Ale dlaczego do tego doszło?
To były czasy wojny. Niemcy i Sowieci okupowali Polskę, a część Ukraińców chciała wykorzystać moment, żeby stworzyć własne państwo. Niestety, częścią tego planu było usunięcie Polaków z Wołynia.
Ilu ludzi zginęło?
Szacuje się, że nawet ponad 100 tysięcy Polaków, głównie kobiety, dzieci i starcy. To były masowe rzezie, które dziś określamy jako ludobójstwo.
To jak mamy na to patrzeć dzisiaj? Mamy pamiętać, ale czy wybaczyć?
To bardzo trudne pytanie. Pamiętać musimy, bo to część naszej historii, ale wybaczenie to zależy od ludzi. Niektórzy mówią, trzeba przebaczyć, żeby budować przyszłość. Inni, nie da się wybaczyć takiego cierpienia bez przyznania się do winy.
Czy Polacy i Ukraińcy mogą się pogodzić po czymś takim?
Myślę, że tak. Jeśli obie strony będą mówić prawdę, pamiętać o ofiarach i szanować ich pamięć. Historia nie może dzielić na zawsze, ale musi być opowiedziana uczciwie. A wy co myślicie? Wybaczyć? Napiszcie koniecznie w komentarzach, bo to ważne, by rozmawiać.
I subskrybujcie, żeby poznać więcej takich ciekawych historii.